Witajcie, kochani! Chciałem się z Wami dzisiaj podzielić książką Listy do świętych mnichów i mniszek autorstwa siostry Jadwigi Stawińskiej. Chciałbym Wam powiedzieć kilka słów o tej książce. Siostra Jadwiga prowadzi tutaj osobiste, pełne refleksji dialogi ze świętymi mnichami i mniszkami. Zamiast suchej biografii dostajemy duchowe listy, które uczą spokoju i głębszego patrzenia na wiarę. W tej książce znajduje się 16 listów, między innymi do świętego Benedykta z Nursji, świętych pięciu braci polskich, świętej Hildegardy z Bingen, świętego Bernarda z Clairvaux, świętego Andrzeja Rublowa, błogosławionej Marii Fortunaty Witty i błogosławionego Ildefonsa Schustera. Według mnie to bardzo mądra i wyciszająca lektura, która pozwala zatrzymać się na chwilę. Książka pochodzi ze współpracy z wydawnictwem Pallottinum. A jeśli ktoś chciałby ją przeczytać, dostępna jest na ich stronie pallottinum.pl. Serdecznie zachęcam do przeczytania tej lektury.